Rozmowa dnia.
Konrad Pokutycki, nominowany do tytułu Łodzianin Roku dwa tysiące dziewiętnaście w naszym studiu. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Bardzo mi miło.
Panie prezesie, to zacznę od takiego krótkiego przedstawienia. Któż to jest ten nominowany do tego tytułu? Od dwa tysiące ósmego roku prezes zarządu firmy Bosch Siemens w Polsce, mającej w Łodzi centra usług wspólnych, centrum badawcze, centrum logistyczne, nowoczesne fabryki, w tym największy w Europie zakład produkcyjny A G D, ekonomista, absolwent Uniwersytetu Łódzkiego, na którym potem wykładał w katedrze rachunkowości, współautor polsko-niemieckiego-angielskiego słownika rachunkowości bankowości, nagroda Wektora Pracodawców Rzeczpospolitej Polskiej za wkład w rozwój branży producentów A G D i prezes zarządu Związku Pracodawców i Producentów Sprzętu A G D. Wszystko się zgadza, tak?
Wszystko się zgadza, jak najbardziej.
To ja pana prezesa zapytam na początek, jak to się robi, żeby zostać prezesem tak dużej firmy, tak dużego przedsiębiorstwa?
<laughs> Dziękuję.
Trzeba skończyć Uniwersytet Łódzki, tak?
Zdecydowanie trzeba skończyć Uniwersytet Łódzki, tak. No, trzeba na pewno pracować, cały czas mocno pracować całe życie i trzeba być gotowym na zmiany. Na zmiany nie tylko w kontekście przeprowadzania zmian, oczywiście tutaj warto być dobrym i skutecznym menedżerem, ale również na zmienianie samego siebie. To, myślę, jest niezwykle istotne, bo zmieniają się czasy, dynamika zmian w ogóle na świecie i trendów światowych jest ogromna.
<laughs> Idzie to w zastraszającym tempie, prawda?
W jakimś sensie może to być rzeczywiście trudne dla wielu osób, żeby to jakoś połapać, żeby to zrozumieć, a my musimy to zrozumieć, przetrawić, wpoić sobie na tyle mocno, żeby się często zmienić, sami musimy się zmienić, żeby zmienić otaczającą nas rzeczywistość.
Czyli można powiedzieć, że cały czas trzeba to chłonąć, uczyć się i, i poznawać te nowe sytuacje, tak?
Iść z trendem, dopasowywać się do niego, ale mieć tą zdolność również do zmiany siebie samego. Bo niewątpliwie czego innego oczekuje się od nas na pozycji menedżera działu, czego innego na pozycji menedżera całej spółki, a czego innego od prawdziwego lidera, który musi poprowadzić szereg zespołów, którymi bardzo często osobiście nie zarządza, tylko zarządzają inni.
No, czyli trzeba mieć zaufanie do tych, którzy zarządzają, a jednocześnie można powiedzieć lidera takiego przedsiębiorstwa, takiej firmy, która cały czas stawia na rozwój, prawda?
Tak, to zaufanie to jest bardzo dobry motyw. My stawiamy bardzo mocno na wartości w naszym przedsiębiorstwie i mamy szereg wartości, których się trzymamy, a jedną z najistotniejszych wartości, na którą stawiamy, jest właśnie zaufanie. Jak najbardziej. Bez zaufania nie da się zbudować poważnej, solidnej, mocno stojącej na nogach firmy, ale nie tylko firmy, bo nie tylko w biznesie, również w instytucjach publicznych i społecznych budujemy je na zaufaniu. A więc jest to jeden z podstawowych motywów, czy jedna z podstawowych wartości, na którą w dzisiejszych czasach w ogóle powinniśmy stawiać.
To bardzo ważne, proszę to zapamiętać, zaufanie. To się liczy przede wszystkim. Nominowany do tytułu Łodzianin Roku, więc o Łodzi chciałbym przede wszystkim z panem prezesem porozmawiać. Dlaczego Łódź właśnie została wybrana przez koncern, żeby tutaj ulokować swoje fabryki, a potem centra usług i centra badawcze?
No tu muszę powiedzieć oczywiście, że um, um, po pierwsze Łódź ma doskonałe położenie i tu trzeba e, e, szczerze sobie to powiedzieć, które doskonale w ostatnim czasie wykorzystuje.
Co takiego zdecydowało?
I świetnie. E, firma ulokowała się w Łodzi już w latach dziewięćdziesiątych, e, ale wtedy e, no, to był taki bardzo trudny początek.
Czyli można powiedzieć, była świadkiem tej transformacji, która się odbywała tutaj.
Zdecydowanie tak i na pewno przyłożyła bardzo mocno rękę do tej transformacji. No ale w dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy produkowaliśmy pralki, to na początku w ogóle była to taka produkcja, brzydko się to często nazywało montownią, prawda? Więc
Czyli składanie urządzenia z gotowych już składników, prawda?
tak, tak, dopiero właśnie w dziewięćdziesiątym siódmym powstała fabryka, gdzie można było powiedzieć, że no, ta głębokość produkcji rzeczywiście zaistniała na tyle, żeby nazywać to fabryką, a, a nie montownią.
Części.
Ja zacząłem współpracę z firmą od, dwa, od przepraszam, dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, od listopada, ale wtedy jeszcze no, nie mieliśmy zysków i był to absolutnie taki mały początek. No więc, żeby przekuć to w sukces, właśnie trzeba było zdobyć to zaufanie. I to było najważniejsze. Pokazaliśmy dosyć szybko, bo już w dwutysięcznym roku, że można robić zyski i można wyprostować wiele spraw organizacyjnych, strukturalnych, działowych wewnątrz firmy i zdobyć zaufanie. Zdobyliśmy je dosyć szybko, bo w przeciągu dwóch lat zezwolono nam już na kolejne inwestycje I powstało zarówno biuro, jak i kolejna fabryka, fabryka zmywarek w dwa tysiące drugim roku. No a potem to zaufanie przekuło się w kolejną dużą inwestycję, w zasadzie naszą flagową inwestycję na świecie, można powiedzieć, która jest właśnie ulokowana w Łodzi. To jest fabryka suszarek. E, mamy tylko jedną, jedyną na świat taką fabrykę.
Czyli można powiedzieć, że można powiedzieć, że tak jak, jak pan powiedział, od montowni do flagowej, e, flagowej fabryki tutaj w Łodzi.
Tak. I proszę zwrócić uwagę, jak szybko. Praktycznie od końcówki dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do roku dwa tysiące piątego, bo właśnie w dwa tysiące piątym roku już otworzyliśmy, a inwestycja trwała ponad rok czasu, już otworzyliśmy i zainicjowaliśmy produkcję suszarek z Polski do Europy Zachodniej, a dzisiaj na cały świat. Sprzedajemy te suszarki w Stanach Zjednoczonych, w Chinach, wszędzie na świecie.
Te produkowane tutaj w Łodzi.
Te produkowane właśnie tutaj w Łodzi.
Czyli można powiedzieć, że firma B S H tutaj w Łodzi rozwijała się jednocześnie tak, jak rozwijało się miasto, prawda? Jak rozwija się miasto.
Zdecydowanie. Ja myślę, że em, e,
Jesteście takimi organizmami połączonymi trochę.
absolutnie nie, nie może być inaczej. Jak my się rozwijamy szybko, to dajemy pewne impulsy do rozwoju miasta i jego infrastruktury. Jeżeli infrastruktura z kolei wokół nas rozwija się dobrze, e, tak jak w ostatnim czasie się to zdarzyło, a więc w okolicy Jędrzejowskiej położono dodatkową infrastrukturę, a to było w niewielkiej odległości od naszych fabryk, mogliśmy to wykorzystać i rozwinąć się dalej. I właśnie w dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym roku mieliśmy kolejne przeogromne inwestycje. W dwa tysiące osiemnastym roku powstało wielkie centrum logistyczne, osiemdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych. To jest naprawdę kolos, również jak na centrum logistyczne i to jest nasze główne centrum logistyczne, taki hub, można powiedzieć, dla całej Polski, obsługujący całą Europę. A w dwa tysiące dziewiętnastym roku otworzyliśmy największą fabrykę A G D w Europie, fabrykę zmywarek właśnie na Jędrzejowskiej i miesiąc później w październiku otworzyliśmy z kolei na ulicy Wedmanowej centrum R and D dziesięć tysięcy metrów kwadratowych.
No i właśnie o tym za chwilę będę z panem prezesem rozmawiał. Konrad Pokutycki, nominowany do tytułu Łodzianina Roku dwa tysiące dziewiętnastego, prezes zarządu firmy B S H w Polsce. To była pierwsza część naszej rozmowy. Na drugą część zapraszam państwa do internetu. No właśnie, bo z jednej strony mówiliśmy o tym, że zaczynaliście od montowni, potem fabryka, a na końcu centrum badawcze, czyli no już tak ściśle wiążecie się i z Łodzią, i, i z tą myślą techniczną, no i współpracujecie przy okazji tego centrum badawczego, ale także Centrum Usług Wspólnych z Politechniką i z uniwersytetem.
Tak.
Zdecydowanie. To już są takie najwyższej klasy światowej i nowoczesne kierunki naszego rozwoju, które udało się wyznaczyć, ale właśnie dzięki zaufaniu i dzięki, jest takie mało eleganckie słowo w biznesie, performance, <laughs> prawda, czyli naszym wynikom, można powiedzieć, gospodarczym, ekonomicznym, finansowym, mogliśmy przekuć w kolejne przeogromne inwestycje. Te inwestycje, których my dokonujemy w ostatnich latach, są wręcz, chciałbym określić je słowem, niebywałe, dlatego że mało jest w ogóle w Polsce firm, które inwestują w dziesiątkach czy setkach milionów złotych. A my mamy lata, w których inwestujemy pięćset czy siedemset milionów złotych w skali roku.
Zawrotne kwoty.
Zawrotne, ale to chciałbym podkreślić, bo to oczywiście stawia nas w szeregu najmocniej, najszybciej rozwijających się firm w Polsce i najwięcej inwestujących firm właśnie w ramach naszej gospodarki.
No ale to wrócę do tego, co pan powiedział, zaufanie, czyli macie zaufanie do, tutaj do, do Łodzi, do Polski, dlatego tutaj inwestujecie takie środki. W jaki sposób wykorzystujecie te kontakty i współpracę z Politechniką i z uniwersytetem?
W dwa tysiące osiemnastym roku podpisaliśmy z Politechniką Łódzką, z panem profesorem Wiakiem, um, umowę o współpracy e, i chcemy, żeby ona e, odbywała się no, w kilku e, aspektach, na kilku poziomach. E, W tej chwili bardzo mocno położyliśmy fokus na pisanie prac dyplomowych właśnie pod kątem przemysłu A G D, żebyśmy mogli znajdować nowe rozwiązania wspólnie, żebyśmy mogli um, odkrywać nowe możliwości techniczne, um, jak i na um, nowy rodzaj studiów, tak zwany, tak zwane studia dualne, czyli jednocześnie studiujemy, ale i pracujemy już w przemyśle. Łącząc te, te dwie funkcje, teoria i praktyka, najłatwiej jest dochodzić do takich no, trudnych czasami rozwiązań i do tych prawdziwych innowacji, na których tak nam jako polskiej gospodarce w tej chwili zależy.
Czyli teoria i praktyka, prawda?
Oprócz tego
Czyli można powiedzieć, że trochę już sobie przygotowujecie pracowników do, do swojej firmy, prawda?
y, oczywiście to jest oczywiście pokazywanie naszej firmy jako tego istotnego pracodawcy w Łodzi i w regionie, ścisła współpraca z Politechniką, ale równocześnie poszukiwanie tych obszarów innowacji i tworzenie tych innowacji. Także tutaj myślę, że to jest absolutnie win-win i to jest tworzenie podwalin pod tego, co określa się mianem klastra przemysłowego.
Mhm.
I chciałbym, no to jest taką moją ideą fix od jakiegoś czasu, żeby ten prawdziwy klaster A G D był na tyle mocny właśnie w Łodzi, żeby przetrwał kolejne dziesiątki czy nawet setki lat, a mamy na to w zasadzie przeogromną szansę i musimy ją wykorzystać.
Czy można powiedzieć, że Łódź jest takim zagłębiem przemysłu, produkcji A G D nie tylko w Polsce, ale również w Europie?
Absolutnie. Są tu też nasi konkurenci, ale wspólnie razem właśnie mamy szansę na stworzenie tak mocnego klastra, który, mam nadzieję, będzie najmocniejszym ze wszystkich europejskich obszarów w produkcji i rozwoju A G D. Rozwoju właśnie również pod kątem nowych pomysłów i innowacji, jak i czasami no, rozwiązań technicznych, które były nierozwiązywalne na przykład no, w innych ośrodkach badawczych, nawet na terenie Unii Europejskiej.
Panie prezesie, to jeszcze wrócę na koniec do tej współpracy z uczelniami, bo pan powiedział win-win, no właśnie, że wy się rozwijacie też i korzystacie dzięki współpracy z uczelniami, z Politechniką, z uniwersytetem, ale te uczelnie także rozwijają się dzięki współpracy z wami, prawda?
Oczywiście, że tak. My stawiamy do dyspozycji zarówno nasze laboratoria badawcze i to otwarcie tego centrum R and D dziesięć tysięcy metrów kwadratowych nowych, to połowa z tego, pięć tysięcy metrów kwadratowych przeznaczonych jest na właśnie laboratoria, nowoczesny sprzęt, jak i stanowiska testowe. I tam u nas e, można to robić wspólnie z nami, a więc zapraszając do współpracy Politechnikę Łódzką, my udostępniamy to, ale jednocześnie my udostępniamy też szereg naszych urządzeń Politechnice Łódzkiej, która to bada w swoich laboratoriach. A więc jest ta współpraca rzeczywiście po, po, po obu stronach i te ośrodki badawcze mogą ze sobą bardzo dobrze kooperować. W tej chwili wyznaczyliśmy kilka obszarów tej współpracy, jak mechatronika, elektronika, no i oczywiście w obszarze suszarnictwa bardzo dużo, bo tak jak wspomniałem, ta nasza flagowa marka, flagowy okręt, a więc fabryka suszarek, która jest jedyna w naszym portfolio czterdziestu trzech fabryk na, w całym świecie, taka jedyna i właśnie w Łodzi, no musi to suszarnictwo bardzo mocno rozwijać, żeby uciekać do przodu, żeby cały czas być tą mega innowacyjną i żebyśmy no, wygrywali z tym produktem na całym świecie.
Zintegrowana współpraca przynosi efekty. Konrad Pokutycki, nominowany do tytułu Łodzianin Roku dwa tysiące dziewiętnaście, prezes zarządu firmy B S H w Polsce, był naszym gościem. Panie prezesie, dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Rozmowa dnia.